Hejka widzowie, witam was na moim kanale i dzisiaj jestem z Torim.
Standardowo, siemano widzowie.
I dzisiaj omówimy według nas najgorsze rzeczy, które wyszły w ostatnim Brawl Talku.
A troszkę w sumie takich gorszych rzeczy też w tym Brawl Talku było, wiadomo, były też fajne zmiany, ale no musimy tutaj dzisiaj powiedzieć o tych najgorszych rzeczach z nowej aktualizacji.
A jeżeli chcecie więcej odcineczków z Torim, to zostawcie subika na tym kanale.
Polecamy subskrybować mordeczki, w sumie nie wiem, czy chcecie ze mną więcej odcinków, ale please, zostawcie jej tego suba, lecimy po 200 tysięcy na jej kanale, więc polecamy ją subskrybować i... Uwaga, łap! <laughs>
<laughs> Jeżeli chcielibyście takiego spajka, to zostawcie łapę w górę.
Zobaczymy, ile będzie takich osób, które by go chciały. A propos takiego właśnie spajeczka, moi drodzy, już jutro startuje nasz wspólny sklep. Otwieramy nowy sklep, na którym będą gadżety Brawl Starsowe, takie jak m.in. taki pluszak Spike. Wiele oryginalnych gadżetów i jutro się dowiecie wszystkiego, więc oglądajcie moje jutrzejsze odcinki, bo tam będziecie mieli więcej informacji.
A tutaj wyświetlam zwycięzcę ostatniego konkursiku na skina do Oliego.
Dokładnie tak, ziomal, gratulacje, tobie udało się wygrać skinka od Idolki, więc jak chcesz go sobie odebrać, to napisz do niej na maila, którego masz podanego w opisie tego filmu, lub na jej Instagrama, też w sumie tam jest podany. Nawet masz go tutaj, mordo, na dole pod tym overlayem. Ale jak nie wygraliście, to nie przejmujcie się, bo mamy dla was coś jeszcze specjalnego. Właśnie na TikToku Idolki, tutaj wam wyświetlamy cały ten TikToczek, nazwę jego.
Wleciał TikToczek, gdzie macie również konkursik i możecie wygrać tego samego skinka do Oliego, więc jeżeli go nie wygraliście, to wpadajcie na TikToka.
Już teraz możecie wbijać na najnowszy filmik na TikToku i tam też wybierzemy jedną osobę, która od Idolki zgarnie skinka tego Oliego.
No dobra, więc pierwsza, najgorsza rzecz według mnie i według słyszałam wielu graczy, ponieważ wyświetlało mi się to bardzo często na TikToku, jest to, że kolejna rzecz leciała do Brawl Stars za pieniądze. Chodzi tutaj dokładniej o Karnet Pro.
Aha, karnet rankedowy, mówi, że to jest dla ciebie najgorsza rzecz, tak? Ja się nie do końca z tym zgodzę. Okej, zgodzę się z tym, że jest to kolejna rzecz za pieniądze, trochę ich już twórcy ostatnio dodadzą, na wszystkim chcą tak naprawdę zarobić, ale z drugiej strony zarabianie w taki sposób moim zdaniem nie jest złe, bo ten karnecik kosztuje tylko 100 zł, patrząc na to, ile rzeczy ma. No bo wiadomo, 100 zł to jest dużo, ale na to, ile on ma tam rzeczy, przecież on ma 600 gemów między innymi.
No niby tak, ale ja na przykład uważam, że powinien być też karnet za gemę, tak jak to było kiedyś i tak dalej, które da się pozbierać w grze, a nie trzeba na to jakby wydawać ciągle jakby pieniędzy.
To też ma sens, ale z drugiej strony masz ten karnet pro darmowy, co nie? Ten na dole, taki darmową wersję jego i tam też masz dużo fajnych prezentów. Nie takie fajne, no bo wiadomo, ale i tak są one spoko, więc zawsze coś, ale wiem, o co ci chodziło. Mogę się tutaj trochę z tobą zgodzić, ale ja też tutaj i tak jestem fanem tego rankedowego karnetu i mi się to podoba. Swoją drogą dzisiaj taki karnecik wyszedł, więc pamiętajcie, jak będziecie go kupować, o kociku torii, bo dla osób, które użyją kodu torii, mamy specjalne nagrody.
Zaraz przejdziemy do kolejnych rzeczy, ale jeszcze chciałabym wam powiedzieć, że w tą środę, 26 lutego, około godzinki 16 odpalę wam przedłużonego live'ika na tym kanale.
No więc możecie też wbijać do Idolki w tą środę, to będzie śmiesznie. A jak ci ktoś wyśle 1000 złotych na przedłużanym live i będziesz tyle siedzieć?
To przyjdziesz do mnie i będziemy siedzieć razem.
Nie, nie, to jest twój live, ty będziesz siedzieć, ja nie.
<laughs>
Dobra, drugą rzecz, którą razem wspólnie z Idolką wybraliśmy i się zgadzamy z tym, to nowy tryb Uno. Ja go jeszcze nie hejtuję, nie grałem jeszcze w niego i tak dalej, może on się okazać nawet spoko trybem, aczkolwiek problem w tym, że jest on strasznie Tak naprawdę jak na pierwszy rzut oka się go oglądało na Brawl Talku, to nie było wiadomo, o co w nim chodzi. To takie dziwne jakieś zasady były.
Dokładnie tak, dosłownie ja lubię takie proste tryby gry, typu, nie wiem, knockout. Brawlballa może nie lubię, ale jest wiele takich trybów, które po prostu były w grze, ale były zbyt trudne do grania i wielu graczom się po prostu nie podobały.
No dokładnie, nie każdemu się będzie chciało w to grać, rozumieć, jak się w to gra i tym podobne, więc no to jest właśnie też ten problem.
W ogóle nauczyć się grać.
Wydaje mi się, że Brawl Stars to jest taka gierka, która powinna dawać takie proste, logiczne, szybkie tryby, żeby nie zajmowało to jakoś dużo czasu i nie trzeba było jakoś tak specjalnie myśleć, tylko skupić się typowo na graniu. Dajcie znać, co wy sądzicie o tym trybie Uno, czy według was to jest spoko, czy nie. Ja tak jak mówię, dopiero tak dokładniej go ocenię, jak już typowo wejdzie do gry, ale ogólnie sama współpraca z Uno to mi się bardzo podoba, chodzi tylko o ten tryb.
Kolejną rzeczą jest to, że taki biedny Clancy nie dostał znowu skina. Dostał tylko jednego, tego co jest jakby na Brawl Talku, w którym wyszedł, tego za 29 gemów i potem nie dostał żadnego skina.
Oj, jaki biedny. Nie no, dobra, tak szczerze, no to rzeczywiście ma ich bardzo mało, a troszkę już w grze jest, wiadomo, nie jest jakiś najstarszy zadymiarz, ale trochę już w tej grze jest i praktycznie chyba jest jedną z nielicznych postaci, która już trochę w tym Brawlu jest, a ma tylko jednego skina. No wiadomo, ma jeszcze srebrnego i złotego, ale to jest normalne. Powinien jakiegoś dostać przynajmniej w tym update'cie, bo praktycznie każdy zadymiarz już ma minimum dwa skinki, a taki Clancy cały czas tylko tego jednego brzydkiego jeszcze takiego ma, nie? Więc no, jak to idolka powiedziała, biedny Clancy, ewidentnie.
No.
<laughs>
Dla mnie dużym minusem jest to oczywiście, że znowu Bea nie dostała skinka, ale tym razem już myślałam, że go dostanie, ponieważ na takim filmiku, który wyszedł przed Brawl Talkiem i był na Twitterze, był taki chrząszcz. I ja dosłownie myślałam, że to jest coś do Bea, tak jak tutaj była taka Bea chrząszczowa i no, że to będzie coś do Bea, a się okazało, że to był skinek do Karla.
Taka pszczółka jej mała, która tam lata obok, nie?
Ja dosłownie, <laughs> jak się prawie popłakałam, dosłownie.
No Karl dostał takiego chrząszcza.
Ale przynajmniej dostała hiper, więc jest jakiś to plus, ale liczyłam już na tego skinka.
No szkoda, bo w sumie Bea dawno nie miała żadnego skina. Ona ma tych skinów, no nie jakoś mało, ale jednak mogłaby mieć więcej w sumie, bo jest to dosyć popularna postać, więc no szkoda. Następnie przejdźmy do hiperek. Dużo nowych hiperek mi się podoba i jestem z nich zadowolony, ale na przykład taka Amberka. Ona w Brawlu jest już bardzo długo, a no tak, a nie ma dalej hiperdoładowania, a na przykład postacie, które niedawno wchodziły, no to już hiperkę dostały.
Bardzo, bardzo długo.
To samo w sumie tyczy się też chociażby, poczekajcie, gdzie on tutaj jest. O, tu, Griffa. <laughs> Griff też jeszcze hiperki nie dostał, a też już jest mega długo w Brawlu, więc to są dwie takie postacie, które moim zdaniem teraz już powinny dostać tą hiperkę, a jej nie dostały. Też się chyba z tym zgodzisz, nie?
Zgodzę, zgodzę, bo nowsi zadymiarze już dostali tą hiperkę. To jest takie niesprawiedliwe trochę.
No tak to czasem bywa w życiu.
Napiszcie w komentarzu, czy wasza ulubiona postać ma już hiperkę.
Idolki ma, a Bea dostała teraz, no.
No, w końcu. Szóstą już najgorszą rzeczą jest to, że są znowu brzydkie skiny za 29 gemów. I jakby ja rozumiem, że te skiny kosztują tylko 29 gemów, ale uważam, że można było je zrobić ładne, po prostu no ładniejsze. Jakieś fajne kolorki zmienić czy coś takiego, a nie dawać coś na przykład takiego jak ta Amberka. Przecież ona jest tragiczna, tak samo jak był Otis, Krug i tak dalej, te kolorki były paskudne, więc uważam, że można byłoby to połączyć i zrobić taniego skinka, ale ładnego.
No tak, takie pojedyncze skiny są rzeczywiście tutaj brzydkie za 29 gemików z tego update'u, ale ja i tak jestem zadowolony ze skinów za 29 gemów, bo jest kilka fajnych. Kilka tak 3 albo 4 takie skiny za 29 gemików nawet są spoko i mi się podobają jak za tą cenę. A no wiadomo, taka Amberka, tam jeszcze chyba Fang taki był też brzydki, no to one rzeczywiście są słabe i na pewno na duży minus. Niepotrzebne są takie skiny, po co takie dodawać, jak tak naprawdę
Zadymiarz jest ładniejszy bez niego.
<laughs> Też tak można powiedzieć.
Według mnie jest też zbyt mało zmian, ponieważ według mnie byłyby fajne takie tryby, na przykład jak 1 vs 1, takie typowe, jak gramy na live'ach, myślę, że to byłoby całkiem spoko, tak samo, nie wiem, jakieś wyścigi, coś w ten deseń, myślę, że to by się bardzo fajnie przyjęło, bardzo by się spodobało jakby graczom i tak dalej, fajnie by się w to grało na live'y, a nie ciągle te tryby 3 na 3 albo 2 na 2.
Ja się zgodzę z tym, że mogliby dać coś więcej w tej aktualizacji. Nie mówię, że typowo tryby, bo tryby tam co chwilę jakieś dostajemy niby, wiadomo, mogłyby być lepsze, ale po prostu brakuje mi chociażby jakiejś nowej skrzynki w tym update'cie, nie?
O, no właśnie, to też.
Czegoś w tym stylu, bo tego w ogóle nie mieliśmy, a szkoda.
Też się z tobą zgodzę, myślę, że to na pewno by jakby zaciekawiło też graczy.
No i jeszcze w sumie na koniec jedna rzecz, którą ja tutaj dodałem, czyli no to nowe logo.
No jest średnie, jest.
No, nowe zdjęcie profilowe Brawl Stars na sklepie Play na App Store nie jest za ładne. Te wcześniejsze, które były, były o wiele ładniejsze, mogli jakoś twórcy coś lepszego tu dopracować, a nie znowu takie rankedowe to tło. Tak średnio to wygląda, ale to już się czepiam byle czego tak naprawdę, no bo w sumie ikonka nie jest taka ważna, nie?
<laughs> Przed końcem tego odcinka chciałabym z wami kupić mega fajnego skinka, ponieważ długo się na niego polowałam, a teraz zbiła na niego bardzo fajna promocja. I ogólnie jest to skinek nie do B, nie do B, nie do Jessie. Jest to skinek do Penny. Jest on naprawdę przepiękny. Bardzo mi się podoba w ogóle ta ikona, bo kiedyś ją zobaczyłam u jakiegoś jednego gracza i szukałam właśnie od jakiego skina ta ikona jest i właśnie było to od tego skina. Więc ogólnie sobie razem ją kupimy. Myślę, że fajna promocja, minus 49 gemów, czy tam 50, więc uwaga, uwaga, mamy go teraz na koncie. Jest bardzo, bardzo ładny. Ogólnie był w karnecie zadymiarskim, serio? Nie wiedziałam tego. Proszę bardzo i mamy w końcu tą ikonę gracza, jest przepiękna. No dobra, myślę, że to już ogólnie na tyle. Całość ogólnie Brawl Talka była całkiem spoko. No oczywiście według mnie mogłaby być lepsza, nie jest to mój ulubiony Brawl Talk, ale też nie będę się tak bardzo go czepiać. Nie był najgorszy.
No dokładnie, widzowie, nie ma co narzekać, <laughs> więc widzimy się w kolejnych odcineczkach. Piona!
Heja!